Protestujących Solidarności, w ogóle y, robotników, bo uważałem, że to są słuszne ich, y, słuszne ich y, pretensje do rządu i tak dalej. Takich jak ja wyrzucono bardzo dużo. Niestety ja nie miałem siły, tak jak tutaj porucznik Fijał, i mu umiejętności, możliwości obronić się. Nie, Nie obroniłem się, ale dzień dzisiejszy ze wzruszeniem, że jestem zadowolony, że tak sąd postąpił, bo to jest jakby po trzydziestu ileś tam latach moja wygrana.
Ja też nie miałem siły.
Brawo.
Brawo. Na cześć porucznika Fijała wiwat!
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 Czy ktoś z Państwa chce jeszcze zabrać głos? Może Pan, może pan profesor?
Sprawiedliwość idzie po nim.
E...
Może, może sam przeszukany tutaj bardzo dużo ma do powiedzenia.
Gratuluję.
Dzięki twoim wyczynom.
Nie, dam spokój.
Jak myślisz, Szymon, pytanko, Omzdrik pochwali się, że wygrałeś dzisiaj u siebie na stronach? Pewnie nie.
Co pan kapitan teraz powiedział, nie?
Słuchajcie, zupełnie poza, zupełnie poza nagraniem apelujemy do was, jak najmniej używajcie tej nazwy.
Tak A, a to jest
A, to ci podam link później, pokażę. Nie wiedziałem.
No tak, nie reklamujmy ich.
No tak. W takiej sytuacji Szymon
Widzimy się w Lublinie.
Dziękujemy.
Dziękujemy!